Nagrywam. Rowina, dzisiaj idę do McDonalda i nie wiem, czy jest dużo osób. Już w McDonaldzie. Zamknę drzwi. Dzień dobry.
Eluwina. <laughs> Nie no, tak serio, to dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałbym frytki duże, kolę dużą i nuggetsy jest w paczce 9.
Nie przyjmujemy takich zamówień, do widzenia.
A czemu?
Nie no, albo mamy same nuggetsy, albo same frytki.
Nuggetsy.
Dobra, ile?
9 paczek 9 nuggetsów.
Może to są nuggetsy.
I dziękuję za nuggetsy. Idę sobie zjeść.
A teraz wypierdolę. Gdzie?
Gdzie stoi na stole? Dobre nuggetsy były. Ile trzeba?
Dzisiaj za darmo. Chce pan jeszcze soczek jabłkowy?
Ja chcę, wiesz co? Kolę.
Szakalaka, faka, maka.
Proszę mi dać Pepsi.
Pepsi, Pepsi, Pepsi.
Pepsi, czyli takie niebieskie.
Masz pan.
Dzięki za Pepsi.
I masz pan jeszcze jedną Pepsi.
To jest oddychanie pod wodą.
A no to trudno pan.
A ty nie pytam. Dzięki za Pepsi.
Masz pan wodę.
Pepsi i wodę, okej, dzięki.
Wcale nie puściłam bąka.
I do widzenia.
Do widzenia, chce pan mleko?
Nie chcę.
Masz pan darmowe mleko.
Nie chcę.
Halo, masz pan darmowe mleko.
A jak pani się nazywa w ogóle?
Nie widzi pan? Tu.
Wilkowo?
Tak, a pan widokowy, no to nie bij mnie pan, bo i tak pan nie uderzy mnie.
Masz to wiadro.
Dzięki, chce pan wiadrem?
Au!
Ła. Ła. Proszę mnie nie bić.
Proszę ją wyrzucić z tej pracy!
To jest napad na funkcjonariusza McDonalda.
<laughs> To nawet nie jesteś funkcjonariuszem. Nie pytam.
Jestem menadżerem, bo nikt tu nie pracuje u nas.
A nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie.
Mogę pana tu zatrudnić.
Okej.
Dzień dobry!
Okay.
Przyjmujemy tutaj tylko tych, co mają w nazwisku czy tam w imieniu Wilk.
Wilk.
Wilko.
Czyli tylko ja.
Ja też. Ten wielki.
A no tak. To zapraszam.
I proszę do domu na chwilkę. Mojego.
Chwila pani, chodź pan do mojego biura, który nawet nie wiem, gdzie jest, bo wyszło.
Gdzieś ty ma babo biuro?
Chodź pan do biura.
Gdzieś ty ma biuro? To nie jest biuro. Tylko to jest za McDonaldem. Biuro?
Nie wiem, gdzie moje biurko jest.
<laughs>
Dobra, mam jakieś coś do przesłuchań, więc chodź pan tu.
A po co? Po co mnie wstać?
Chce pan tu pracować?
Tak. A chodź zobacz mój dom.
To musi pan dostać... O. Masz pan.
Proszę zobaczyć mój dom. Chodź zobaczyć mój dom.
A gdzie pan idzie?
A chodź zobaczyć mój dom.
W ścianę pan idzie.
Chodź zobaczyć mój dom.
Idę panu.
I
Gdzie pan ma dom?
siły w nogach.
Gdzie pan? Gdzie pan? Tam pan.
Lewo! Lewo skręt.
Pan mieszkał w szpitalu psychiatrycznym?
Nie, nie. Nie, a tutaj.
To szakalaka paka paka.
A w tej willi.
Mhm.
Tylko gdzie jest wejście? Tutaj takie wejście. Proszę tutaj przyjść! Co pani robi?
Wyskakuje. Spierniczaj pan.
Nie tej babo.
Co spierniczaj?
Bo kupię darmową.
Spierdniczaj.
Wracaj, dziadzie.
Widzę dziadzie.
Ej, chodź, chodź do mojego domu.
<laughs> Pan ma tu wejście. Co?
Nie wydzieraj dupę.
No. Biorę dupę. Nie, miłość przyniesie. Dobrze.
No to się pocałuję w dupę.
Do widzenia. Panie jej zepsuło. Musimy od początku. A ja mam 7%. Dobra, to idziemy stąd.
Dobra, wychodzimy, tak?
Nie, z serwera już nie gramy.
A to coś skasować, tak? Ten odcinek. Bye.